Czy widziałeś kiedyś okulary do czytania, które automatycznie poprawiają wygląd użytkownika? Te okulary mają zintegrowane soczewki i oprawki, co czyni je lżejszymi i bardziej stabilnymi. Automatycznie regulowane soczewki mogą dostosować się do starczowzroczności w zakresie od stu do siedmiuset stopni, pozwalając Ci widzieć wyraźnie zarówno daleko, jak i blisko, bez potrzeby ciągłego zdejmowania okularów. Soczewki zmieniają kolor w silnym świetle, aby chronić oczy, dzięki czemu mogą również pełnić funkcję okularów przeciwsłonecznych. Odłączane gumowe zauszniki są elastyczne i nie łamią się nawet przy swobodnym wyginaniu, a także nie ślizgają się podczas noszenia. Miękkie i wygodne noski silikonowe nie pozostawiają śladów nawet przy długotrwałym noszeniu. Soczewki blokują dziewięćdziesiąt dziewięć procent niebieskiego światła, dzięki czemu Twoje oczy nie będą suche, nawet jeśli cały dzień spędzisz przed smartfonem, komputerem czy telewizorem. Stylowy i elegancki design sprawia, że są one idealne zarówno dla Ciebie, jak i jako prezent dla innych. Jeśli Ty lub Twoi bliscy zmagają się z problemem starczowzroczności, wypróbuj te okulary. Bezpośrednia sprzedaż od producenta, kliknij wideo, aby złożyć zamówienie i ciesz się pięćdziesięcioma procentami zniżką.